Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Na samym początku pozwólcie, że przedstawię wam nową osadniczkę. Jest to Ingarda. E, ona jest partnerką chyba Wilhelma, ale sorry, <laughs> już się gubię, bo jest tak dużo tych e, osadników. W każdym bądź razie w ostatnim odcinku poprosiłem, jak, z, znalazłem nowego osadnika, który pracuje w stodole, jest z tego powodu niezadowolony, bo mówi, że to jest poniżej jego kwalifikacji i tak dalej, ale tak naprawdę niezadowolenie jego wynika z tego, że mieszka w takim kurniku. Zresztą Ingarda też i tutaj z kim? Z Malwiną mówi, że e, w takich warunkach tutaj przyszło pracować i żyć. Znaczy, z tym pracowaniem to jeszcze nie pracujesz, bo jeszcze nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie będziesz pracowała. Natomiast jeżeli chodzi o ten budynek, to on będzie wyburzony, tak więc nie ma sensu tutaj go, nie wiem, upiększać. Ja tutaj wszystko ogarnę, będzie pani zadowolona. Czy tylko popatrzę, czy tutaj się zmieści ten większy budynek. Chyba się zmieści. Dobra, ale to później zrobimy, bo teraz nie mam czasu. Tak więc poczekajcie, jeszcze przypiszę do pracy tą Ingardę. Dobrze mówiłem? Ona ma, no, ona ma na imię Ingarda, ale e, tam Wilhelm, tak, to jest Wilhelm. Trochę niezadowolony, ale mi się wydaje, że to jest kwestia tego domu. Dobra, gdzie by tą Ingardę upchnąć? Do jakiej roboty? Szczerze mówiąc nie wiem za bardzo. Gdzie by się... O, do kuchni by się nadawało, tylko że tam do chlewika, yy, zielarz, nie, nie, nie. A w sumie tych kuchni to można by więcej wybudować, szczerze mówiąc. Może, może i to dobry pomysł, żeby wybudować jej więcej. Do kuźni by się nadawało, a to jest ciekawe. A w sumie Ingarda ma, to jest takie, mi się wydaje, nordyckie imię. Co nie? Będzie kuła, <laughs> będzie kuła, dobra, będzie kowalem. <laughs> Zostanie kowalem Ingarda i tyle. Bo młoda jest, silna jest, widać kawał kobiety, <laughs> dwadzieścia dwa lata ma, spoko, powie, tylko ta, <laughs> zaraz zobaczymy, co ona to będzie robiła, żeby nie było. Nie, no zadowolona jest chyba, znaczy nie wiem, czy jest zadowolona, ale nie ma wyjścia i tyle. Oficjalnie została pierwszy, <laughs> pierwszy, pierwszy u mnie tym, e, kowalem, tylko tak. Brak zadań, no właśnie. E, o, świetnie, będziemy tutaj produkowali wszystkiego po troszku. Takie rzeczy, o, wszystkiego po trochu. O, właśnie. Dzięki temu, nie, włócznie to mi niepotrzebne, motykie, tak? Bo nawet chyba mam tam, ktoś mi narzekał, że nie ma motyk. Kamienne kilofy również. Troszeczkę, no i później takie bardziej zaawansowane rzeczy, ale to ci później tutaj, a, bo tu trzeba będzie jakieś zablokowane, to jeszcze jest. Mm, nie, brązowy kilof, dobra, ale spoko, i tak nie ma, nie ma materiału, niech robi podstawowe rzeczy. Takie podstawowe rzeczy niech ten kowal wystruga sobie, tak? A my lecimy do... Tak więc zadowolona? No nie wiem, czy zadowolona. Ej! Kto tutaj? Do mojej... O, nawoja nową sukienkę masz. Ej, a <laughs> Dobra, nie, dobra, spoko. On ma przerąbane, bo <laughs> znaczy niewyspany chodzi cały czas i przyszedł do niej po jakieś tam środki. Bo mówi, dziecko płacze non stop, kurczę, skandal jest, nieważne. Dobra, wiecie co, z Nawoją to jeszcze sobie później porozmawiamy, bo widzę, że nową sukienkę ma. To chyba, wiecie, nastrój jej się poprawił też, czy coś takiego. Tak więc elegancko, cieszę się bardzo. My natomiast przystępujemy do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli rozbudowywania mojej osady. W sumie non-stop ją rozbudowuję. Może nie, nie non-stop, ale, ale staram się. Tak więc wyobraźcie sobie, dzisiaj postawimy sobie... Jak ten budynek się nazywa? Oślarnia. Tak więc oślarnię sobie postawię tutaj. Chodzi o to, że oślarnia, z tego co mi się wydaje, czy ktoś mi to napisał w komentarzu, ale na ośle można tutaj przemieszczać się, można podróżować w, na oklep. Czy no, w, w ogóle można... Czy, czy są osły wierzchowce? <laughs> Tak więc nie wiem. Nie wiem, ale ktoś powiedział, że y, do konia droga długa, tak więc powinieneś się nauczyć jeździć na ośle. To <laughs> więc, kurczę, ciekawe. Sprawdziłem, ten budynek jest y, nie tyle, że on jest duży, ale ja gdzieś tam spacerując, gdzieś y, przebywając tutaj w okolicy, widziałem hodowlę osłów. I budynek nie jest duży, natomiast dużo miejsca potrzebują osły. Tak więc, no, musimy wyciąć dosyć dużo drzew, żeby te miejsce zrobić. To jest jedna rzecz. Dobra, pyk. Bo później będzie tutaj dosyć dużo grodzenia i postanowiłem, że przy tym domu, ten dom zostanie rozebrany. Zresztą yy, najprawdopodobniej w krótkiej, no może nawet nie, dzisiaj to nie, nie zrobimy. Nie, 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 ale o, w tym roku jeszcze tu kilka domów powstanie. Po przeciwnej stronie, o, tutaj po przeciwnej stronie. Zresztą jeszcze sobie to poplanuję. I tam będą przeprowadzane niektóre rodziny, bo te domki, które wcześniej postawiłem, no trochę przymaławe są i po prostu teraz mnie stać, kiedy mam mnóstwo kamieni, tak? Teraz mnie stać, żeby po prostu takie porządne domy budować. I tak właśnie będzie. Dobra, pyk, pyk. Chyba kłód potrzeba przy budowie oślarni dosyć dużo. Tak więc to jeszcze tak. Eee... Niestety tu chyba nie będę mógł postawić. Tak, trzeba będzie pnie jeszcze pousuwać. Czy ja mam coś do usuwania pni? Nie wiem, czy mam coś do usuwania. W ogóle nie wiem, czy ja cokolwiek mam. Ostatnia, oprócz tego, że jestem poraniony, ponieważ w nocy pomagałem temu Alwinowi. Jaka była jazda, jakieś dziki mnie goniły. Normalnie skandal, powiem, przez pół mapy uciekałem, bo mnie dziki w nocy <laughs> goniły z tym Alwinem. Ale ogarnąłem, ogarnąłem, yy, ogarnąłem robotę, tylko że, znaczy, już nie pamiętam, z kim tam rozmawiałem, ale z kimś tam miałem porozmawiać o trzeciej nad ranem i w sumie Alwin mi chyba wisi trzydzieści strzał.
Miedzianych, czy jakoś tak. Tak mi się wydaje. Tak przynajmniej powiedział, żebym... O, to, to wiesz co, jutro przyjdź do mnie, to ci je dam. Ale jakoś nie dał mi chyba. Dobra. Czekaj. Yy, przyszedłem po łopatę. A w sumie... A dobra, jest. Ale mogłem sobie sam tą łopatę skraftować przecież, co nie? Dobra, elegancko. Wracamy z powrotem. Ten domek mi się podoba, on zostanie. A może bym taki domek też tutaj w takim... Tylko że taki większy i taki ocieplony z takim dachem. Hmm, może i tak. Nie wiem, kto tu tymi os- osłami się będzie zajmował. Nie mam pojęcia. Dobra. Łopata. A, drewniana łopata. Bo ja pod ł zacząłem szukać, a to jest pod d-, jak drewniana. Dobra, pyk, raz. Zabierzemy to. Pyk, dwa. No jak widzicie, no jestem porządnie poraniony. Muszę iść do Nawoi, żeby mi dała jakąś maść na moje rany. Powiem, że odniosłem je w boju, bo walczyłem ze smokiem. <laughs> Albo coś takiego. Nie, w każdym bądź razie yy, pierścionek mam. Pierścionek mam, tylko nie wiem właśnie yy, z jadeitem. O, o, to jest chyba z Afganistanu sprowadzany jest. Czy gdzieś tam z Azji w każdym razie. Nie, jadeit? A dobra, nie wiem, nie znam się na tym, na tym. Takie niebieskie kamienie, ale to jest zielone. Dobra, nieważne. <laughs> Nieważne, kto czai bazę, to napisze, a jak to nie. To... <laughs> Nie, dobra, nieważne. Laz lazurit, lazurit. O, bo właśnie już mi, ja mówię, że nieważne, ale chodzi mi w głowie. Lazurit to jest niebieski, a jadeit jest zielony. Dobra, dobra. Kiedyś mi to tłumaczyła. Czo, y, wytłumaczono. <laughs> Dobrze, bo ja tam, wiesz, nie ogarniałem tego, ale... Dobra, dobra. Elegancko i teraz tak. Mm, mm, mm. To sobie weźmiemy tutaj i... Chyba wystarczy tego terenu. A co to jest? Jakaś dzika coś tam. A, dobra. Ale obciążony jestem troszkę. Ociężały jestem. Tu jeszcze kamień leży. A i tutaj sobie przyniosłem inne kamienie. Dobra. Więc zróbmy sobie... Czy młotka nie mam? Chyba. Chyba nie mam młotka. Ale to nie będziemy szli po młotek, tylko sobie go skraftujemy, czyż nie? O. I już mamy. Coś tam brakuje, chyba nawozu brakuje. Może być taka sytuacja. Albo nasion. No dobra, to jeszcze zaraz tam ogarniemy. A u świń byłem? Byłem chyba z rana. E, dobra, nieważne. Teraz skupmy się, Anton, na to, żeby wybudować to, co tygrysy lubią najbardziej, czyli nowy budynek. Będzie to oślarnia. Nie wiem, czy ten kajna, e, kamień to nie będzie stanowił jakąś wielką przeszkodę w moich tutaj planach budowy. Dobra, żeby łatwiej o to zorientować w terenie. Tu jest prosta. Na, ciecho, na, na Ostrołękie. <laughs> Idzie, dobra, spoko. I tutaj sobie wybudujemy tak. A nie, to tak ma być, tylko oślarnie. Budynki zwierzęce. No bo właśnie, stajnie, no niby tak się zastanawiałem, czy... Ale dobra, tutaj technologii nie mam wystarczającej. I tu poczekamy. A oślarnia...
Cztery osły będą tutaj mogły mieszkać. Ale osły są drogie. Nie wiem, czy ja będę w stanie dzisiaj je kupić w ogóle. Może jednego osła kupię? Może. Zobaczymy. Dobra, tutaj tak w głębi. A, ten kamień nie przeszkadza. O, to pysznie. Elegancko. Więc sobie tutaj polecimy i kamieni trochę za mało mam. Eee, a, no właśnie, tutaj są przecież. Właśnie przyniosłem je tutaj. Dziewięć. O ja cię kręcę. Nie wiem, czy ja do, do, doniesę te kamienie. Dobra, jakoś doczołgałem się. Ale zostawię sobie te kamienie tutaj. Dobra, pyk, pyk, pyk. Nie będzie to chyba jakaś skomplikowana konstrukcja. O, dużo desek chyba będę potrzebował. No, już widzę, gdzie jest problem. A, o, pokrycie. Czyli słoma i kłody. Nie wiem, czy ja to klepię w, w jednym miejscu, nic się nie dzieje tutaj. Dobra, teraz tu. Tak więc tutaj najwięcej to chyba będzie chodziło, żeby ogrodzić ten duży teren. Ale ogrodzeniem, to wiecie co, ja się później zajmę. E, bo tutaj nie, nie wiem właśnie, jakie ogrodzenie sobie zastosować. Czy na przykład osy, osły są narowiste. W tym sensie, że mogą sforcować jakiś mały płotek. Nie wiem, będę musiał zobaczyć, jak to jest u handlowca. Jak one są tam, jak one się zachowują i tak dalej. Dobra, teraz tak, deski weźmiemy sobie, pyk, idziemy. O jak tutaj znowu obciążony jestem maksymalnie. Trzeba byłoby chyba kłody wyrzucić. Dobra, pyk. Następne. Tutaj też dużo tych desek pójdzie na tą oślarnię. Dobra. Ale z drugiej strony prosty budynek jest, co nie? I jest. Myślałem, że będzie jakiś tandarandadan, czy coś takiego, że tutaj jakieś werble i że Anton skończył epokowy budynek w historii rozwoju osadnictwa średniowiecznego. Ale długie zdanie. Nie, miało być takie patetyczne troszkę, ale nie wyszło chyba. Chyba nie wyszło, bo nie, oczekiwałem jakieś fanfary będą, ale nic. Byłem tak przygotowany na to, ale nic. No jest budynek, no i, i co? No i to tyle. No bo nie ma, nie ma osła, a w sumie, w sumie naj, największą robo, robotę chyba robił będzie tutaj osioł. Tylko, kurczę, za bardzo nie wiem, gdzie te osły kupić. Ja wiem, że gdzieś niedaleko, gdzieś niedaleko. W rolnicy są? W rolnicy są te osły? A może... Kurczę, nie pamiętam. Wiecie co? Idę do Nawoi na tak zwaną dzienną, dzienny romans, to jedna rzecz, a poza tym, z racji tego, że ona taka jest wszechwiedząca i pracowita i tak dalej, to ona mi, mnie, mnie, mnie oświeci, gdzie to jest, co to jest i jak, dlaczego, Ile to pieniędzy kosztuje. No, podejrzewam, że to będą, te osły mogą być bardzo drogie. Ja nie mam za bardzo chyba coś do sprzedawania, tak mi się wydaje. Może być ciężko. Tu jeszcze jakieś patyki mam. O, z patyków zrobimy sobie scyzoryki. Może to uratuje mnie trochę. Dobra, teraz mknę do nawoi. Eee, <laughs> świnia robi co robi. Siedzi po prostu i tutaj też siedzi sobie, tak więc spoko. Elegancko. Eee, właściwie to musiałbym jeszcze sprawdzić, czy to wam obornika brakuje, żebyście tam, że coś tam nic nie robicie w tym. A nie. Czego wam tu brakuje? Torby wam brakuje. E, no to ja zaraz wam zrobię. Zaraz wam zrobię tą torbę. Spoko. Dobra, lecimy sobie. Lecimy, lecimy. Yo. A, a inna sukienka, bo w pracy ma inną.
How are you?
Dobra, uwaga. Ostatnimi czasy wiezło mi. Oficjalnie. Wiecie jak to ciężko z nią jest. Ale ostatnimi czasy wiezło mi. Wiezło mi, wiezło. Chciałbym, żeby, żeby dalej mi wiezło, tak więc moja strategia: teksty z dolnej półki. <laughs> Dobra. Zobaczymy, jakie będą teksty z dolnej półki. Od, od dołu lecimy, bo tutaj właśnie, dobra. Chcę z tobą robić to, co wiosna robi z kwiatkami czereśni. Yy, to jest chyba zbyt śmiałe. Dobra, uwaga. Jaka jest różnica między kobietą a nożem? Nie, nie, nie. Czegoś takiego to nie, nie, nie. Oj, tutaj mógłbym dostać z liścia, podejrzewam. <laughs> Kiedyś słyszałem, że królewski zamek to prawdziwy labirynt. Tuziny ukrytych drzwi, tajemnych przejść. Brzmi strasznie ekscytująco. Dobra, spróbujemy to. Ohohoho! Ale mi wiezie. Och, jak marzę o życiu w zamku. Knucie intryg, intryg, intrygi i spiski. Kłamstw. Nie, no nie mów mi, że taka jesteś, kurczę. Bo ja sobie mam, zrobiłem inny ten. Ja myślę, że ty jesteś inna. Kurczę. A dobra. Wszystkie przecież kobiety knują intrygi, <laughs> co nie? I spiskują przeciwko nam, mężczyznom. Dobra, nieważne. Co tutaj jest? A nie, no dobra, ale teksty z dolnej półki jak zwykle działają, chociaż to było z takiej środkowej półki. osiemdziesiąt siedem procent. Naprawdę podziwiam twoją szczerość. O, przed chwilą była bardzo szczera. Wow, dziewięćdziesiąt procent. Robi się już poważnie. Ten poważny, ten związek ro-, wchodzi, robi się naprawdę bardzo, bardzo poważny. Tak się zastan- <laughs> zastanawiam się, czy tutaj nie wpaść za chwilę z jakimś tam pierścionkiem. Wiesz, no takie tam. Dobra. Uwaga. Uuu, nawet z dolnej półki już są długie. Wiedziałeś, że w niektórych miejscach odbywa się tak zwany bojowy rozwód?
O, ty, to ja nie wiedziałem takich rzeczy. Nie, takich rzeczy nie... A tutaj, nie będę... Nie, nie, dobra. Czy chciałabyś kiedyś mnie... Nie, nie, to, to już wiem. To, że to... Czym jest śmierć? Końcem? Początkiem? Czy może być... Czy może... Czekajcie, bo... Tu chyba ucięte jest. Aha. Czy może być w niej piękno? Czy powinna nieść smutek? A może refleksję? Jedyną rzeczą, jaką wiemy o niej na pewno to, że jest unikniona. Kurczę, no nie wiem, czy z takim czymś polecieć. Yy, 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 yy. Zaryzykujemy. No, dostałem trzy procent. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Ale tutaj była zagwozdka. Ciężkie miałem do wyboru. No dobra. Ej, ej, ej. Chcę z tobą robić niegrzeczne rzeczy. <laughs> Ale to nie wiem, czy już tak na takim etapie można by spróbować? Właśnie nie wiem. Dlaczego kogo przez całe życie codziennie pieje? Ze szczęścia, tyle rząd i żadnej <laughs> teściowej. <laughs> To jest dobre. <laughs> Jaki motyw ty? No nie wiedziałem. <laughs> Ze szczęścia pieje. No, o, w sumie, bez ciebie czuję się niekompletny, pusty. O, jaka jazda! Chyba się normalnie. O, yeah, sto procent yeah! Dobra. Nie ty jeden, kiedy raz posmakujesz mojego towarzystwa, wszystko inne będzie wydawało się mdłe. Czy to oznacza, że ja mogę się oświadczyć? Mm, to jak to jest? Jak to jest? Ej, powiedzcie mi, jak to jest teraz, bo... sto procent? Czyś ty moja? Nawoja? Czyś ty moja, czyś tyś nie moja? Nie ma opcji... Czekajcie. Aha. No nie wiem.
Dobra, uwaga. Mam jeszcze jedną szansę. Ostatnią szansę. Mam jedną szansę. Uwaga. Może dla niej to być za dużo dzisiaj. Autentycznie. Nigdy w życiu nie czułem... Wiecie co? Idę po pierścionek. Dam ci... Nie. Albo nie. Albo nie. Kuj żelazo, póki gorące. Bo ona może tutaj się zreflektować. Może, wiecie, już jest... <laughs> Może ostygnąć. <laughs> Nigdy w życiu nie czułem się tak zakochany, aż mnie to przeraża. Jednak wolę spędzić całe życie w strachu, niż zaczerpnąć chociażby jednej... Nie, chociaż jeszcze jeden oddech bez ciebie jako mojej żony u boku. Kurczę, chyba spierdzielę. <laughs> Jaka jazda, gratulacje, dowiaduję, że jesteś warty królowej. Zezwa... Uwaga, zezwalam ci na zostanie moim mężem. Uczynię... <laughs> Kurczę, jaka jazda! Ty, czy ty jesteś moją małżonką? Uczyniłeś mnie najszczęśliwym człowiekiem na świecie. A przyszedłem się zapytać, gdzie osły mieszkają. Czyli co, to jest nasze wesele? Jaka jazda! Uwaga, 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 teraz będziemy pracowali nad dziedzicem. Jak to jest z tym? To, a dobra, dobra, to, to wiecie, jeszcze może mi ktoś wytłumaczy. Dziedzic zapewnia przetrwanie twojej dynastii. Po podjęciu e, wspólnej decyzji z żoną o powiększeniu rodziny. Ej, czy to będzie trzeba podjąć decyzję? Uwaga, to, to ciekawe. To ciekawe, że się podejmuje decyzję i się rodzi dziecko. Czasami chyba nie podejmuje się decyzji i też się rodzi. No dobra, nieważne. <laughs> To urodzi ci syna. Matka zajmuje się dzieckiem przez pierwsze dwa lata jego życia, co wyklucza ją z codziennych obowiązków związanych z pracą. Gdy twój syn osiągnie wiek osiemnastu lat, będzie gotowy do przejęcia przywództwa nad wioską jako głowa dynastii. Yo! Bardzo mi przykro, ale was nie zaprosiłem na we- wesele, bo jak widzicie, to spadło na mnie tak szybko, ale wiecie, tutaj poczułem, poczułem tylko, że poczułem, że jest, jest, jest taka możliwość i od razu, proszę bardzo, status, różowy kolorek, nawoja moją jest. Tylko tak, kurczę, wiecie co? A przyszedłem się zapytać, gdzie mieszkają osły. <laughs> Wyobraźcie sobie. <laughs> To w sumie, wiesz co, Nawoja, teraz będąc moją żoną, to...
How can I help you?
Ej, to mi nie powie, to mi nie powie w ogóle. Trochę się pokaleczyłeś. O, Jak? Zobaczcie, trochę się pokaleczyłeś, to powinno ci pomóc. No nie, no bo rzeczywiście mnie jakieś wilki w nocy poszarpały. Wow, a no tak, bo ona potrafi uzdrowić. Yo, yo, yo. Chciałbym cię o coś poprosić. Uwaga, czyli dalej możemy romansować. Ej, czaję bazę, zobacz. Czuję, że jesteśmy gotowi na dziecko. Co o tym myślisz? Nie, nie, wiesz, słuchaj, to nie jest tak, wiesz, jeszcze byśmy tam sobie ten... Nie, tak ze dwa lata, no wiesz, tam taki spoko, spoko, spoko. Dobra, nie, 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 ale ja tylko patrzę na opcje, nie? Wiesz, jak zaprogramować to wszystko, nie? <laughs> Dobra, pozwól, dobra, że się przyjrzę ci bliżej. No cały czas się tobie przyglądam. To wiesz co? Oluj, kurczę, tutaj jaka zadowolona i tak dalej, no więc spoko. Na razie będziesz zielarzem, ale ja ci po postawię taki duży zielnik pod domem, że w sumie, czy ja mogę wybudować jakiś, jakiś ten? Coś dla, coś tego, żeby tam ona sobie zioła tam robiła, coś... A nie. O, tu już niedługo. No dobra. Tak więc, y, no powiem wam, że dla mnie to było po prostu spadło jak... No naprawdę, nie, wie, nie wiem jak co powiedzieć, po prostu przyszedłem się zapytać, gdzie, gdzie, gdzie kozy, nie, nie, gdzie osły mieszkają. A tutaj proszę bardzo, wychodzę jako świeży małżonek już, już po, <laughs> już w ogóle po, po weselisku. Sorry, że was nie zaprosiłem, <laughs> ale tutaj szybko się dzieje to wszystko. No więc w ogóle, a w ogóle nie wiem, czy, zaraz sprawdzimy, czy twój dom, on jest pusty. Ona się przeprowadziła już do mnie. Ej, to trzeba będzie, kurczę, coś tam posprzątać w ogóle. Bałagan zostawiłem, nie? Jaka jazda. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, ognisko chyba trzeba napalić. Nie, ona będzie się interesowała ogniskiem. No dobra. Ojejciu, tu, tutaj trzeba będzie jakieś firanki, cu-, cudawianki. Poczekajcie, zobaczymy, czy, czy tutaj na rozpisce ona już jest. Jest. Jest zielarzem. Moją małżonką. Elegancko. <laughs> Tak więc powiem wam tak, jestem nieprawda, <laughs> myślałem, że dzisiaj osłami się zajmiemy, a normalnie czuję się trochę jak osioł. Ktoś mnie zrobił w konia, w tym sensie, że ożeniłem się już. <laughs> Ale w sumie czuję się z tym całkiem spoko, nie? Fajnie jest, tylko wiecie co, idę, zanim ona wróci z roboty, to ja tutaj muszę, wiecie, ogarnąć dom, jakieś kwiatki, wazoniki, płotek biały. Jaka jazda, widzicie, ja nie byłem przygotowany, że to tak szybko poleci.
Ktoś mi w komentarzu napisał, że dwa lata chodził, dwa lata chodził do jakiejś kobiety. No widzicie, jak ktoś ma gift, jest szarmancki i wie, jak dobrać odpowiednie i z, ten, od, odpowiedzi z dolnej półki <laughs> bierze, to, to po prostu, proszę bardzo, pół, nie, tam pół roku, trzy miesiące i tutaj już ten jest elegancko. Dobra, w tym odcinku to wszystko, bo teraz mam w cholerę roboty, tutaj trzeba będzie, nie wiem, jakieś pierdoły tutaj porobić, powapnować tutaj i porządek zrobić, ale powiem wam, <laughs> nie wiem jak się to, nie wiem jak to, jak do tego doszło, <laughs> ale jestem, ale jestem małżonkiem. Na razie.